Cześć kochani, witajcie na moim kanale. Ja jestem Agacia i o książkach mówię shubiektywnie. Dzisiaj przychodzę do Was z moim przeuroczym asystentem, pan Tadeuszem, ponieważ mam tutaj przygotowane karteczki, których użyję do zrobienia tego challenge'u, który nazywa się Save One, Drop One. Czyli losuję dwie karteczki, na każdej jest tytuł jakiejś książki. Ja tu wrzuciłam książki, które są moimi ulubieńcami albo które bardzo lubię. No i muszę wylosować tę, która wygrywa w danej rozgrywce. I zrobimy sobie tak aż do ostatniej karteczki. Postanowiłam sama zrobić to wyzwanie, dlatego że po prostu widziałam, jak ludzie się przy tym dobrze bawią, albo jakie mają bardzo duże trudności z wybraniem. Ja mam chyba trochę skłonności masochistyczne, więc uznałam, że hej, też zrobię, czemu nie, pomęczę się. I już zaczynam trochę żałować, bo pamiętam, jakie wrzuciłam tutaj książki i naprawdę boję się tego, co wylosuję. Więc zaczynajmy. Przedłużę trochę ten moment. Ok, wylosowałam dwie karteczki. Na jednej jest Motyl autorstwa Lisy Genowej, więc ciężko, a na drugiej jest Światu nie mamy czego zazdrościć. O nie, <laughs> no zaczyna się nieźle. Światu nie mamy czego zazdrościć to jest reportaż autorstwa Barbary Demick opowiadający o Korei Północnej, który, jak wiecie, jest jednym z moich ulubionych reportaży, jeśli nie w ogóle ulubionym. Jest fantastyczny i jest napisany w taki bardzo literacki sposób. A Motyl to jest książka, która zniszczyła mnie emocjonalnie, bo opowiada o historii Alice, która dowiaduje się tam około 50 roku życia, że cierpi na Alzheimera i razem z nią przechodzimy przez proces rozwoju tej choroby. To jest tak naprawdę wybór pomiędzy rozumem, czyli światu nie mamy czego zazdrościć, i sercem, motylem, i ja chyba w tej... O nie. Słuchajcie, ja w ogóle byłam pewna, że jak ja tutaj wrzucę reportaże, to ja zawsze wybiorę reportaż, ale w tym przypadku chyba muszę niestety odrzucić Światu nie mamy czego zazdrościć, mimo tego, że to jest jeden z najlepszych reportaży. Czytajcie go. Jest wspaniale napisany. Research do niego jest zrobiony po prostu mistrzowsko, ale no jednak Motyl przemawia bardziej do mojego serca i to jest książka, która jest mi najbliższa pod względem emocjonalnym i jest dla mnie najbardziej osobista, więc no zostaje Motyl. Przepraszam. Przepraszam. Dobra, wybieram od razu dwie. To cofnę. Okej. Zobaczmy, co my tu mamy. Baron Drzewołaz. Wiecie, że ja tę książkę uwielbiam. To jest włoski klasyk opowiadający o młodym baronie, który w wyrazie buntu wszedł na drzewo i później sobie stworzył cały swój świat na tych drzewach. I mamy też Bóg zapłać. Bóg zapłać, czyli jeden z moich ukochanych reportaży Tochmana, znaczy jeden z moich w ogóle ulubionych polskich reportaży autorstwa Tochmana.
To jest jedna z książek mojego życia. Baron Drzewołaz jest jedną z książek mojego życia i on zawiera w sobie bardzo dużo mądrości, poniekąd dlatego, że mamy w Baronie Drzewołazie przedstawionych wiele historii z życia Cosimo, które mają nas czegoś nauczyć i które przede wszystkim mają nam dać trochę inną perspektywę i dosłownie, i metaforycznie na życie. A Bóg zapłać. To jest reportaż, który sprawił, że ja powiedziałam sama sobie: wow, ja chyba nigdy wcześniej nie czytałam dobrego reportażu. I wiecie co? Znowu mamy serce i rozum. I to są w ogóle dwie książki, które ja czytałam w tym roku. Barona Drzewołaza zrobiłam reread, a Bóg zapłać znalazłam na półce chłopaka i zakochałam się w tej książce. Znaczy zakochałam się. No to jest ciężka książka. To jest zbiór bardzo przejmujących reportaży o polskiej mentalności i chyba muszę właśnie tutaj wybrać Bóg zapłać. Kocham Barona Drzewołaza, ale jednak Bóg zapłać to jest reportaż, który mi dał bardzo dużo do myślenia i wywołał we mnie ogrom refleksji i różnych skrajnych uczuć i no niestety w tej rozgrywce odpada Baron Drzewołaz, ale pamiętajcie, że to jest cudowna książka, to jest wspaniała książka, bardzo mało znana i ja chciałabym, żeby się to zmieniło. Co mamy następne? Dobra, to mi wpadło w rękę i to? Dobra. Uległość Michela Houellebecqa. Uwielbiam tę książkę. I nie było już nikogo. Agaty Christie. To jest jedna z lepszych książek, jakie w ogóle czytałam. Opowiada o grupie 10 osób, które każda z nich ma coś na sumieniu i one zostają zaproszone na wyspę przez wspólnego przyjaciela. Na tej wyspie okazuje się, że tak naprawdę nikt do końca tego przyjaciela nie zna, tylko im się wydawało, że go znają. Bohaterowie na tej wyspie jeden po drugim odpadają, zgodnie ze słowami pewnej rymowanki. No i to jest książka fantastyczna, ten klimat takiej zamkniętej przestrzeni, 10 osób, wiadomo, że każdy ma coś na sumieniu, każdy może być zabójcą i taka naprawdę gęsta atmosfera. To nie jest kryminał, to jest thriller bardziej bym powiedziała. I to jest najlepszy thriller, jaki ja w życiu czytałam i nie było już nikogo, nie pobije nic. Tutaj mamy Uległość Houellebecqa. To jest taka alternatywna wersja Francji, w której władzę przejmuje partia muzułmańska. I ja uwielbiam ten taki gorzki humor Houellebecqa, czarny, gorzki humor Houellebecqa i taką jego naprawdę bezkompromisowość w krytykowaniu wszystkiego, co się da. Znaczy wiecie, ja podchodzę do życia tak, że da się wszystko skrytykować konstruktywnie, a nie, że po prostu, wiecie, na zasadzie hejtowania. Dlatego chyba muszę tutaj wybrać Uległość. Czuję, że to będzie mocne.
Dożywocie Marty Kisiel. To jest przesłodka historia na temat Konrada Romańczuka, który jest aspirującym pisarzem, właśnie napisać dzieło swojego życia, dostaje w spadku Lichotkę, czyli takie stare gotyckie zamczysko, rozstaje się ze swoją kobietą, więc udaje się do Lichotki, żeby tam spokojnie dokończyć swoje dzieło. No i w Lichotce spotyka dożywotników, czyli na przykład różne takie dziwne, fantastyczne postacie, jak najsłodszy na świecie, po prostu mój cudowny, ukochany aniołek Małe Licho, który jest uczulony na własne pierze, uwielbia sprzątać, kocha gorącą czekoladę, że tam kakałko i zawsze chodzi w bamboszkach. Mi się znowu serce topi, jak ja to mówię. Mamy tam też na przykład utopcę, mamy też seryjnego samobójcę, czyli Szczęsnego, który tam w bardzo młodym wieku zabił się z miłości i teraz jest wielkim poetą, romantykiem, który jest tak karykaturalną postacią, że no po prostu kocham Szczęsnego. Mamy też Krakersa, czyli taki pradawny potwór, oczywiście wzorowany na Krakenie, czyli na jakiejś takiej ośmiornicy, która, wiecie, ma macki, ma zabijać, a tak naprawdę Krakers po prostu jest fantastycznym kucharzem. No i to jest tak kochane, uwielbiam Dożywocie i to jest taki mój comfort read. A tutaj mamy każdy, o nie. O nie. O nie. Każdy to jest, wiecie, najlepsza książka tego roku. Książka opowiadająca o dziedziczeniu grzechu, o tym, że w życiu nie zawsze dostajemy to, czego chcemy. Taka bardzo brudna, męska historia, właśnie opowiadająca o głównie historię trójki bohaterów, męskich bohaterów z jednej rodziny. I ta książka tak fantastycznie pokazuje relacje pomiędzy nimi, to znaczy te takie złe relacje, dziedziczenie grzechu, dziedziczenie pewnych błędów, ta niemoc wyrwania się z tego takiego błędnego koła. A dożywocie, o nie. O
Nie.
Wiecie co, ja chyba, to znaczy tak, pamiętajcie, że Każdy to jest książka do 2020 roku dla mnie. Tę książkę uwielbiam, ale jednak Dożywocie wywołało we mnie więcej pozytywnych uczuć i ja lubię Każdego. To jest książka ciężka i ja ją kocham. To jest pierwsza w ogóle książka, którą dostałam do recenzji. Bardzo dziękuję wydawnictwu Znak jeszcze raz za to, że ją dostałam. To była dla mnie tak niespodziewana miłość, bo ja się po tej książce spodziewałam jakiegoś kryminału. No a Dożywocie to jest najsłodsza książka, jaką ja w życiu czytałam i chyba właśnie muszę wybrać Dożywocie. Mimo tego, że każdy... Nie, no przecież ja nie mogę tego wybrać. To jest dla mnie bardzo ważna książka i to też jest dla mnie bardzo ważna książka i ja powinnam wybrać Każdego, bo to jest książka ważniejsza. To znaczy, to jest książka, Dożywocie też nas uczy wielu rzeczy. To nie jest tak, że to jest tylko urocza historia. To jest historia, która ma pewien nienachalny morał, ale Każdy to jest tak brudna, przytłaczająca historia. Ale ja chyba muszę wybrać Dożywocie, dlatego że w każdym tych bohaterów nie da się pokochać, da się ich zrozumieć, a w Dożywociu tych bohaterów nie da się nie pokochać, więc przepraszam cię, Sibona, Ale ja muszę wybrać Dożywocie. Ale pamiętajcie, że Każdy to jest książka roku 2020 dla mnie i to jest tak doskonała historia, że jeśli lubicie takie ciężkie, mocne historie właśnie, w których występuje jakiś wątek kryminalny, wojna, bardzo dużo niepowodzeń i takie właśnie ciężkie, ciążące na sercu historie, to czytajcie Każdego. A jeśli kochacie słodkie, urocze historie i potrzebujecie pocieszenia, to czytajcie Dożywocie, które ze mną tutaj zostaje. Uff, to było trudne. Lecimy dalej, żeby ten film nie miał 40 godzin. Problem trzech ciał i Cud Miód Malina. Cud Miód Malina uwielbiam. To jest zbiór opowiadań, które dopiero co przeczytałam, o wiedźmach, o rodzinie Koźlaków, takich... To są takie zabawne opowiadania, podnoszące na duchu. Mnóstwo humoru tam jest, mnóstwo uszczypliwości. Ta rodzina jest w ogóle szalona. No pokochałam główną bohaterkę, znaczy główną, no właściwie główną bohaterkę Malinę, która jest też narratorką, ale w tych opowiadaniach jednej rzeczy mi brakowało, a mianowicie tego, że kiedy już dochodziło do rozwiązania sytuacji, kiedy już ten punkt kulminacyjny został osiągnięty, to trochę za szybko się rozwiązywały tutaj wątki. I na przykład właśnie w opowiadaniu, które mnóstwo osób lubi, czyli Eskapada Narcyzy Koźlak, nawet ta główna część fabuły najpierw jest zapowiedziana przez bohaterów, a później już po tym, jak się wydarzyło, jest opowiedziana. Nie mamy tego takiego mięsa. Czasem tutaj mi tego brakowało. A wiecie, że Problem trzech ciał to jest książka, która sprawiła, że ja pokochałam science fiction i jak dla mnie to jest świat wykreowany przez Liu Cixin. Tutaj, później w Ciemnym lesie, czyli w kontynuacji, to jest po prostu mistrzostwo. No i no cóż, wybiorę Problem trzech ciał. Mamy dalej. Szczygieł. Szczygieł Amerykana. Dobra, ja wiem, co ja wybiorę. Ja wybiorę Szczygła, bo Szczygieł to jest najbardziej, to jest książka najbardziej mojego życia, więc to jest oczywiste, że ja Szczygła wybiorę. Nie ma nic lepszego, co bym w życiu przeczytała niż Szczygieł. Zawsze, jeśli jest jakaś dobra książka, to zadaję sobie pytanie, czy ona mnie poruszyła tak samo jak Szczygieł i czy ona jest dla mnie chociaż w małym stopniu czymś takim, czym dla mnie jest Szczygieł. To jest historia o Theo Deckerze, który traci swoją matkę w wyniku ataku terrorystycznego w muzeum. Theo udał się do tego muzeum z matką, żeby zobaczyć wystawę malarstwa holenderskiego i między innymi tego tytułowego Szczygła, który był jednym z ulubionych, chyba ulubionym w ogóle obrazem matki Theo. No i po wybuchu bomby w muzeum wszyscy giną poza Theo i jeszcze jedną dziewczyną. Theo udaje się wydostać z tego muzeum i zabiera właśnie ze sobą obraz Szczygła, który później już na całe życie jest dla niego takim ostatnim elementem łączącym go z matką. Ten obraz jest też poniekąd takim przekleństwem dla Theo.
No i to jest książka cudowna. Ta książka jest tak poprowadzona pod względem fabularnym, że nawet pewne surrealistyczne momenty, kiedy Theo ma tam powiedzmy około, nie wiem, 13 lat, ląduje w... Gdzie to było? W Vegas? Tak, chyba w Vegas, bo jego ojciec mieszkał w Vegas. Theo właśnie się w pewnym momencie wprowadza do ojca i poznaje Borisa. Borisa, który ma korzenie słowiańskie, jest Ukraińcem. I Borys w ogóle przeżył tyle w swoim życiu, tyle wypił, tyle przećpał, tyle naprawdę doświadczył. I właśnie całe to doświadczenie Borysa wypływa też w Las Vegas, gdzie chłopcy nastoletni ostro piją, ćpają i jak dla mnie to jest surrealistyczne, <clears throat> ogromnie surrealistyczne <clears throat> i bardzo nieprawdopodobne, ale w Szczygle to gra. Donna Tartt to napisała tak, że to gra. Ja w ogóle uwielbiam postać Borisa, to jest jedna z moich ukochanych postaci książkowych i uwielbiam motyw rozwoju bohatera. Uwielbiam poznawać bohatera od dziecka do jego dorosłości i uwielbiam właśnie, kiedy książka się głównie na tym skupia, tak jest w przypadku Szczygła, bo Theo poznajemy, kiedy ma 13 lat, rozstajemy się z nim, kiedy ma około 30 lat i no Szczygieł to jest książka mojego życia, to jest najbardziej książka mojego życia ze wszystkich książek mojego życia, więc Szczygieł zostaje. Niestety muszę odrzucić Amerykanę, którą kocham. Amerykana sprawiła, że ja założyłam Instagrama z książkami, bo chciałam, żeby wszyscy o tej książce usłyszeli. To jest książka autorstwa Chimamandy Ngozi Adichie, która mówi po prostu o trudach emigracji, bo mówi tutaj o Nigeryjczykach, którzy wyjeżdżają głównie do Ameryki i Anglii. Opowiada o ich problemach takich codziennych w życiu społecznym, o rasizmie, o problemach też, jakie mogą napotkać w kwestiach prawnych, ale opowiada też bardzo mocno o relacjach. O tym, że ci bohaterowie, mimo że wyjechali, to oni gdzieś tam nadal są połączeni z Nigerią, ze swoimi krewnymi. W tle tej historii ma miejsce cały czas wątek romantyczny, który dla mnie jest najlepiej wykreowanym wątkiem romantycznym, jakim kiedykolwiek czytałam. I on się nie narzuca, on jest po prostu, on współgra z tym, co się dzieje i to jest taki wątek, któremu kibicujemy z całych sił, bo po prostu czujemy, że Ifemelu, czyli główna bohaterka, i Obinze, oni powinni być razem, bo oni naturalnie do siebie pasują. Chimamanda tutaj opisała życie takim, jakie by po prostu mogło być i to mnie w tej książce tak ogromnie urzekło. I w ogóle ta książka jest tak cudownie, lekko napisana, to się przyjemnie czyta, ale też ta książka czegoś uczy. I do tego <clears throat> no, mamy cudnych bohaterów, ja naprawdę uwielbiam Ifemelu. Ona jest tak zdecydowaną, pewną siebie dziewczyną, ale jest z drugiej strony też taką równą babką, że po prostu ja wiem, że ja bym się z Ifemelu dogadała i no ale mimo to, no Szczygieł to jest książka, najbardziej książka mojego życia, ja po prostu Szczygła nie mogę odrzucić.
Co byście myślały? <clears throat> Fantastyczny reportaż o kobietach z mazowieckich wsi. To jest taki reportaż, taki feel-good book. Mimo tego, że w tej książce opisane są też przykre sytuacje, niejednokrotnie, to i tak to, jak te kobiety sobie radzą na wsi, to, że one, niektóre mimo tego, że idą na studia, wracają na wieś, zakładają tam działalność, która fantastycznie prosperuje, to wszystko tak podnosi na duchu i przede wszystkim łamie stereotypy. To jest cudny reportaż, w którym zebrane są wypowiedzi wyłącznie kobiet. Autorki oddały kobietom totalnie głos. Większość tych reportaży czy tych wypowiedzi jest bardzo krótka. To są takie wypowiedzi na 3, 5, nie wiem, maksymalnie może do 10 stron. Niektórym osobom przeszkadza w tym reportażu to, że nie ma jakiejś takiej tezy, czy nie ma jakiegoś takiego słowa podsumowania. Ale to nie jest taki reportaż. To jest reportaż, który ma po prostu przedstawić nam pewne zjawisko i walczyć z nim. A druga książka to jest Instytut Kinga. To jest taka bardziej powieść sci-fi, w której głównymi bohaterami są dzieci, które są właśnie sprowadzone do instytutu. Te dzieci mają jakieś zdolności paranormalne i są <clears throat> z reguły bardzo mądre. I te dzieciaki, ich zdolności wykorzystuje się do tego, żeby sterować wydarzeniami na świecie, tak żeby uchronić świat przed zagładą. No i King porusza tutaj taki motyw trochę tego, czy warto jest, czy można w ogóle poświęcić dobro jednostki dla dobra ogółu i czy można wbrew woli danej osoby wykorzystać jej talent po to, żeby pomóc wszystkim ludziom na świecie. To jest książka, która też wzbudziła we mnie ogrom refleksji. W ogóle bohaterowie, którzy są młodsi, oni mają po około, nie wiem, 12 lat, są fantastyczni. Jeden z takich, no jeden z głównych bohaterów, Avery, jest w polskiej wersji nazywany Awiszonem i to jest tak cudne, uwielbiam to. I w tej książce nie brakuje przykrych wydarzeń, nie brakuje jakichś takich, wiecie, hollywoodzkich scen, ale ta książka jest wspaniała. Uwielbiam Instytut i jestem w szoku, bo ja Instytut, mimo tego, że on ma 600, ponad 600 stron, przeczytałam w 3 dni, jego się tak doskonale czyta. I to nie jest taka głupiutka książka, która, wiecie, ma służyć tylko rozrywce. Ona też naprawdę budzi refleksję, ale mimo tego no, muszę odrzucić Instytut, bo A co byście myślały, to jest jeden z moich ulubionych reportaży tego roku. No i uwielbiam to, uwielbiam to. Po przeczytaniu A co byście myślały, czy może podczas czytania, ja miałam wrażenie, że ja gadam z jakąś swoją kumpelą albo w ogóle czasem ze swoją babcią, więc no, zostaje co byście myślały. Boję się, co tam się dalej wydarzy. Marzenia Joy to jest historia Liz C. O Joy, która przeprowadza się, która jakby mieszka w Ameryce, ale ma pochodzenie chińskie. Ale Joy w pewnym momencie się buntuje i chce wrócić do Chin. No i poza wszystkimi wydarzeniami, które ją tam spotykają, poznaje mężczyznę ze wsi, w którym się zakochuje. No i jej związek później rozwija się naprawdę tragicznie.
To po prostu jakie ją wydarzenia spotykają po tym, jak już wchodzi w związek małżeński, to jest tragedia. Ona jest traktowana po prostu przez całą rodzinę jak popychadło. I wszystko to dzieje się w czasach Wielkiego Skoku, kiedy na wsi panował po prostu tak okropny, śmiertelny głód. I to, jakie tam niektóre, jakie sceny Lisa See przedstawiła w tej książce. Nie chcę Wam więcej mówić, to musielibyście się sami o tym przekonać, ale to jest książka, która pod takim płaszczykiem obyczajówki przekazuje bardzo ważne informacje na temat właśnie tego dosyć ciężkiego okresu w historii Chin, jakim był właśnie czasy Wielkiego Skoku. I mamy też Szeptuchę. Dla mnie Szeptucha to jest taka bardzo rozrywkowa seria. Ja polubiłam i Jagę, i Gosię, i Mieszka, wszystkich bohaterów. Bardzo się cieszę, że mogłam dzięki tej książce poznać coś z mitologii słowiańskiej. Książka w ogóle rozbudziła we mnie taką chęć zgłębienia mitologii słowiańskiej. Bardzo lubię wydarzenia przedstawione w tej książce. Bardzo się zżyłam z tym światem, ale mimo wszystko wybieram tutaj Marzenia Joy, bo to jest książka, która naprawdę, tak jak mówiłam, jest obyczajówką, ale też która porusza bardzo ważne tematy i jest bardzo wartościowa. One płoną jaśniej. I mamy też Falę A.J. Dango. Fale to jest powieść graficzna opowiadająca o... prowadzona tak naprawdę, fabuła jest prowadzona dwutorowo. Jedna linia fabularna to jest opowieść o surfingu, a druga linia fabularna to jest opowieść właśnie A.J. Dango, bo to jest komiks, powieść graficzna, biograficzna. I A.J. Dango opowiada nam o tym, o swoim związku z miłością jego życia, która niestety miała śmiertelną chorobę. Ich połączył bardzo surfing, a później niestety autorowi został po jego ukochanej tylko surfing. I to jest powieść ogromnie wzruszająca, ale podobnie jest One płoną jaśniej. One płoną jaśniej opowiada w głównej mierze o sytuacji kobiet w Indiach. Oczywiście zaczyna się w ogóle od tego, że Purnima i Savita, dwie główne bohaterki, poznają się przez przypadek, przez pracę i zostają ogromnymi swoimi przyjaciółkami. Niestety z pewnych względów Purnima musi później uciekać. I Savita zostaje wydana za mąż. Savita jest traktowana jak taki podrzędny członek rodziny, jest traktowana strasznie przez innych domowników. W ogóle oni w pewnym momencie Savitę wyrzucają z domu. Chcą, żeby Savita wróciła do swojej rodziny, bo nie ma z niej żadnego pożytku, bo nie potrafi urodzić dziecka. Ale Savita postanawia, że zacznie prowadzić swoje niezależne, że zacznie być niezależna, zacznie prowadzić swoje własne życie. Bardzo ciężko jej to przychodzi. Ona jest sprytna, ona jest mądra i zna się, znaczy jakby rozumie liczby, rozumie matematykę po prostu w jakiś naturalny sposób.
No i udaje jej się gdzieś na tym wybić, chociaż częściowo tak, żeby mogła się utrzymać sama, żeby mogła być niezależna i postanawia, <clears throat> że odnajdzie Purnimę, która uciekła. Losy Purnimy potoczyły się tak, że wylądowała w Ameryce jako sprzątaczka i jako częściowo prostytutka. No i to jest tak naprawdę cała ta historia toczy się po to, żeby te dziewczyny się w końcu spotkały, żeby się odnalazły. I tyle, ile jest bólu w tej książce, ale też ile jest nadziei i dobra, to jest po prostu niesamowite. I ja chciałabym, żeby więcej osób tę książkę poznało. Zastanawiam się, co ja bardziej... Mam tu strasznie duży problem. Nie spodziewałam się, że taki problem sprawia mi dwie książki, które nie są jakimiś moimi ścisłymi ulubieńcami, ale które bardzo lubię. Chyba wybiorę One płoną jaśniej. Bo to była historia o wiele mocniejsza. To jest historia taka bardzo osobista autora, ale to wydaje mi się, One płoną jaśniej jest historią wielu kobiet w Indiach, więc muszę wybrać One płoną jaśniej, ale Fale to też jest fantastyczna powieść. Współlokatorzy i Życie na miarę. Współlokatorzy to jest historia Tiffy i Leona. Tiffy rozstaje się z chłopakiem, szuka mieszkania, ale nie ma pieniędzy, żeby wynająć takie pełnowymiarowe, powiedzmy, mieszkanie. Więc kiedy tylko znajduje ogłoszenie Leona, że Leon chce wynająć mieszkanie, ale tylko na noce, dlatego że on pracuje w hospicjum na nocki i nigdy go nie ma w nocy w domu, a też potrzebuje dodatkowych pieniędzy, więc po prostu wychodzi z takim pomysłem, wrzuca takie ogłoszenie i Tiffy uznaje, że w związku z tym, że jest to jakaś opcja wynajmu, ale opcja wynajmu taka bardzo po kosztach, no to postanawia się podjąć tę decyzję. Tiffy i Leon nigdy się nie poznają, dlatego że wszelkie sprawy formalności załatwia z Tiffy dziewczyna Leona. No i warunkiem tego, że Tiffy może mieszkać w mieszkaniu Leona, spać w jego łóżku i tak dalej, jest to, że mają się nigdy nie poznać. Ale Tiffy nawiązuje z Leonem taką relację poprzez karteczki samoprzylepne i oni rzeczywiście zaczynają później, tak się rozwijają te ich dialogi, że po prostu całe mieszkanie Leona jest w karteczkach samoprzylepnych. I oczywiście jest to romans, więc wiadomo, jak się to skończy, ale to jest tak ciepła książka. Tiffy jest tak cudowną bohaterką. Jest taka trochę roztrzepana, urocza, zabawna. To jest taka bohaterka, z którą się nie da nudzić i którą się po prostu kocha. A Leon ma tak dobre serce. Leon jest tak wyrozumiały, cierpliwy i jest po prostu... No i wyobraźcie sobie połączenie takiej dwójki bohaterów. Ciepła i takiego trochę roztrzepania i szaleństwa Tiffy. No, to jest cudowne. A Życie na miarę to jest jeden z reportaży, które ja polecam każdemu. To jest reportaż o przemyśle odzieżowym i o tym, jaki to jest okrutny przemysł i że my tak naprawdę kupując kilogramy ciuchów, tony ciuchów rocznie, przyczyniamy się do tego, jak ludziom, jak szwaczkom Jest ciężko w życiu. I myślę, że to jest bardzo ważny reportaż, dlatego że po prostu uważam, że jeśli mamy coś w życiu ograniczyć, to najłatwiej może być nam właśnie ograniczyć kupowanie ciuchów. Możemy je kupować w second handach, możemy robić sobie przegląd szafy. Wprowadzenie w życie zmian, które pozwolą nam ograniczyć to, jak bardzo się przyczyniamy do rozwoju tego okrutnego przemysłu odzieżowego, jest no po prostu według mnie czymś, co naprawdę możemy, wiecie, zrezygnować z tej jednej bluzy czy z jednej koszulki, albo kupić coś, co będzie nam służyło na dłużej. Ja właśnie to zaczęłam robić po przeczytaniu Życia na miarę, więc ja oczywiście wybieram Życie na miarę, bo to jest książka, która realnie wpłynęła na moje życie. Ale Współlokatorzy to jest cudowny romans, naprawdę polecam Wam. To jest zabawne, czasem pikantne, jest takie, że po prostu wywołuje uśmiech na twarzy i sprawia, że kochamy Tiffy i Leona. No i tutaj mamy karteczki, które mi zostały. Czekajcie, czekaj, ja to wszystko wrzucam tutaj. Zobaczymy zaraz, co losuję, bo teraz będą, wiecie, już te prawdziwe rozgrywki. Mamy tak, Marzenia Joy i Szczygieł. No, oczywiście, że Szczygieł. Oczywiście, że Szczygieł. Bóg zapłać i Uległość. Bóg zapłać. Zdecydowanie. Motyl. Problem trzech ciał. Muszę tutaj wziąć Motyla, bo to jest książka, która mi po prostu zniszczyła emocjonalnie jak nic innego i jest mi bardzo bliska, bardzo bliska, więc przepraszam, Liu Cixin. One płoną jaśniej. A co wyście myślały? A co wyście myślały? No i mamy jeszcze Dożywocie i Życie na miarę. Znaczy, Życie na miarę jest bardzo ważnym reportażem dla mnie, ale Dożywocie jest mi tak bliskie, że po prostu wybieram tutaj serce i wybieram Dożywocie. Kolejna runda. Szczygieł, czyli już wiemy, że Szczygieł wygra. I a co wyście myślały? No, Szczygieł. Szczygieł to jest dla mnie najważniejsza książka na świecie. A później mamy Bóg zapłać i Motyla. W tym przypadku muszę wybrać Bóg zapłać. Jestem w szoku, że to zrobiłam, ale Bóg zapłać to jest naprawdę reportaż, który mnie tak poruszył ogromnie, ogromnie. No i mamy tutaj Dożywocie. Mamy Szczygła, Dożywocie i Bóg zapłać.
No Szczygieł. Zostanie Szczygieł. Ja wiedziałam, że tak to się skończy, że Szczygieł wygra, bo ja po prostu... Szczygieł to jest książka, która w ogóle sprawiła, że ja wróciłam do regularnego czytania. Książka, która mi przypomniała, jak po prostu genialne mogą być historie. No i Szczygieł to jest najważniejsza książka mojego życia, zdecydowanie. Mimo tego, że wiecie, są reportaże, które wpływają bardziej na moje życie niż Szczygieł, które mnie bardziej dotyczą, są książki, przy których ja płakałam. Są książki, przy których ja się śmiałam, których bohaterów pokochałam, ale Szczygieł to jest ta wyjątkowa książka. Pewnie każdy z Was ma taką wyjątkową książkę w życiu, która po prostu, której nic nie pobije. I dla mnie jest to właśnie Szczygieł. Ja wiedziałam, że tak się skończy ta zabawa, że wygra Szczygieł, bo nie byłabym w stanie postawić nic nad Szczygłem, ale i tak fajnie było zrobić sobie całe to wyzwanie. To koniec. Ja chciałabym Was teraz zapytać, czy jeśli znacie któreś z tych książek, o których mówiłam, to czy dokonalibyście może jakiegoś innego wyboru? Ja w ogóle zachęcam każdego, kto ma kanał, żeby zrobić sobie ten challenge, bo to jest fajna zabawa. Trochę stresu, ale też bardzo fajna zabawa. Moją najlepszą książką życia jest Szczygieł, ja się z tym zgadzam, chociaż w tej zabawie bardzo często nie mamy zestawionych dwóch książek, które są na tym samym poziomie, tylko to jest kwestia przypadku, co nam wypadnie. Ale i tak w przypadku, no w moim przypadku ja wiedziałam, że cokolwiek wypadnie, pokona to Szczygieł. Ale tak jak mówię, fajnie było zrobić ten challenge. Zachęcam Was też do zrobienia tego. Mam nadzieję do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Pa, pa!